Rozpoczynamy psychodietetyczną środę. Ze mną w studiu jest już psychodietetyk, magister Donata Krawczyk z Centrum Leczenia Otyłości Paleta Diet dr Patrycji Kłósek. Dziś będziemy mówić o niezwykle popularnym w ostatnim czasie sposobie żywienia, czyli o poście przerywanym. Brzmi dosyć rygorystycznie. Czym jest tak naprawdę post przerywany?
Post przerywany ma nazwę Intermittent Fasting, w skrócie mówi się na niego potocznie IF. Jest to niejako sposób odżywiania polegający na stosowaniu postu w okresach też poprzedzającymi spożywanie normalnego jedzenia. I ja to też często mówię, że jednak no teraz jest o tym głośno, ale no niemniej jednak jest to taka inna forma przedstawienia takiego zbilansowanego sposobu odżywiania, który jak do tego naprawdę dobrze podejdziemy, no mógłby każdy stosować. Jedynie no zależy właśnie jaka będzie nasza interpretacja własna.
Coś w stylu nie jem po 18. <laughs> No to...
Coś w stylu, nie? Bo to też jest jakby pewien taki mit, który często był spotykany, aczkolwiek no, coś jest jednak prawdą i jest też na przykład pomocne w tym wszystkim, no bo w nocy też nam narządy dobrze nie pracują, trzustka już jest w takim jakby stanie, gdzie nasze narządy mają swój rytm dobowy, więc jednak faktycznie im bliżej wieczoru, to powinniśmy jeść lżej. I te posty właśnie mają też troszeczkę na celu właśnie oddzielenie jakby okna żywieniowego, czyli wtedy, kiedy powinniśmy jeść odpowiednią ilość pokarmów pożywienia i przerwa, post, czyli wtedy ma też układ trawienny odpoczywać, zregenerować się i to jest jak najbardziej w porządku. I takim najbardziej też znanym jakby częścią tego postu jest post, który właśnie jest przedzielony też okresami, gdzie jemy pożywienie, w takim jak zestawieniu 14 na 10, czyli przez 14 godzin pościmy, przez 10 godzin spożywamy pożywienie. I też dla początkujących to może być najbardziej takie delikatne wprowadzenie tego sposobu żywienia, no bo wtedy można to tak pokazać, że ostatni posiłek jemy o 20, potem śpimy 14 godzin, odpoczywamy, no i śniadanie jemy pierwsze na przykład o godzinie 10. Pomiędzy wiadomo, żeby najlepiej spożywać płyny, głównie wodę, żadnych napojów, gdzie mają też dużo cukru czy też tłuszczu. No i później, jeżeli ktoś już dłużej stosuje taki post, to później może też przejść na taką jakby też większą, bardziej powiedzmy rygorystyczną przerwę, czyli 16 godzin przerwy i 8 godzin spożywania też posiłków. Jest też inna też forma takiego też postu, czyli to jest też tak samo post, czyli stosowanie postu poprzedzającego też później okres spożywania posiłków, ale bardziej jakby jest to okres taki rytm dobowy. Czyli to też polega na tym, że na przykład przez jedną dobę Spożywamy tak 20-25% całkowitego zapotrzebowania naszego energetycznego, a przez na przykład później 2 dni jemy normalnie. Czyli też można to też zinterpretować tak, że przez 2 dni w tygodniu jemy normalnie i przez jeden dzień pościmy i cykl powtarzamy. Tylko też znowu, słowo też pościmy, to też nie znaczy, że nie jemy nic. Czyli nie jest tak, że stawiamy tylko na płyny, pijemy samą wodę i po prostu się katujemy. Po prostu mamy jeść to, co zazwyczaj, tylko w mniejszej proporcji, w mniejszej ilości, żeby zauważać faktycznie, że te porcje są mniejsze. Można na przykład, jak zazwyczaj jedliśmy 3 kanapeczki na śniadanie, to zjeść jedną, jak zazwyczaj jedliśmy 2 owoce, to zjeść jeden, jak obiad na przykład był na większym talerzu, możemy zjeść na mniejszym. Takie działania też podejmować. No i też bardzo ważna kwestia, że no nie głodujemy w tym całym procesie, to też jest istotne. Mamy oczywiście jeść, ale w odpowiedniej też proporcji. I co ciekawe też, no, teoretycznie, jeżeli chodzi o cały ten post przerywany IF, to nie ma jakichś konkretnych reguł do rodzaju czy też ilości spożywanego pokarmu. Natomiast no, niestety w praktyce to wygląda różnie i często jeżeli decydujemy się też na stosowanie tego sposobu żywienia bez jakiejkolwiek kontroli odnośnie wielkości, ilości porcji, no to niestety to może się skończyć źle i nawet w odwrotną stronę nie będziemy też chudnąć, tylko możemy nawet też przybierać na wadze, bądź u niektórych mogą też występować jakieś zaburzenia kontroli sytości, czy nawet pogłębić się pewne zaburzenia odżywiania, więc na pewno on nie jest dla wszystkich.
No właśnie, bo chciałam zapytać, brzmi dosyć przyjaźnie, przystępnie, rozsądnie. Czy to jest dieta dla wszystkich, czy są jednak jakieś ograniczenia? Kto nie powinien z tego sposobu żywienia korzystać?
Na pewno jak w każdej diecie, jeżeli faktycznie jest ona pod okiem też specjalisty, czyli też jeżeli mamy opiekę też dietetyka klinicznego, no to tutaj nie ma żadnych też kłopotów, problemów, zagrożeń. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o takie kryteria, może przeciwwskazania, kto nie powinien stosować tego postu przerywanego, oto do tej grupy przede wszystkim zaliczamy kobiety w ciąży, osoby, które pracują intensywnie bardzo fizycznie, czy też osoby takie z niskim ciśnieniem, takie typowo niskociśnieniowce, mówiąc potocznie. Też na pewno nie jest zalecane dla dzieci czy młodzieży do 18 roku życia, osób chorujących na cukrzycę, gdzie taka przerwa wielogodzinna może doprowadzić do hipoglikemii. Na pewno też nie jest polecane dla osób, które mają takie zaburzenia też łaknienia. I też stosowanie tego IF-u nie jest na pewno dla osób, które nie mogą sobie w zasadzie pozwolić na zjedzenie posiłku w jakichś określonych godzinach, normach, bądź też jakby stosowanie przez nich jakby ilości posiłków na przykład 3, 4, a później stosowanie postu czy takiej długiej przerwy jest dla nich zbyt dużym ograniczeniem i po prostu no, czują się z tym źle i czują dyskomfort. I bardzo ważna rzecz, przede wszystkim osoby, u których stwierdzono zaburzenia odżywiania, takie jak wcześniejszych na przykład też może latach u nich młodzieńczych anoreksja, bulimia, czy na przykład kompulsje żywieniowe, to kategorycznie jest też zabronione, bo to może właśnie przy złym stosowaniu uaktywnić ponownie jakby te zaburzenia i przede wszystkim osoby, które mają bardzo złe wyniki też badań krwi.
Mhm. To w takim razie na zakończenie już powiedzmy, o czym nie powinniśmy zapominać, stosując okno żywieniowe, co jest bardzo ważne.
No na pewno właśnie o tym, że jeżeli zadbamy o to, żeby dieta była skomponowana odpowiednio, bogata w pełnowartościowe, sycące posiłki, pod okiem też czy dietetyka klinicznego, czy lekarza, no to tu nie mamy się bać o żadne zagrożenia zdrowia i życia. Tutaj kłopot się robi wtedy, gdy naprawdę bezmyślnie stosujemy jakąś dietę, nie trzymamy się jej zaleceń albo właśnie przeczytamy jedno zdanie i weźmiemy jakby wyrwane z kontekstu i będziemy się tego stosować i troszeczkę nadinterpretujemy pewne założenia. Czyli tutaj w kontekście IF-u, no to możemy na przykład tak zinterpretować, że no to skoro mam post przerywany, no to dobrze, no to przez na przykład 16 godzin nic nie będę jadła, będę się tego bardzo trzymać, ale potem ciach, mam okno otwarte, no to hulaj dusza, piekła nie ma i można wszystko, tak? Do restauracji, tutaj dwa posiłki, lody, jakieś podjadania. I tu się robi właśnie też pułapka, czyli ze skrajności w skrajność właśnie. Na pewno nie głodówki i też na pewno nie nadmiar jedzenia. Czyli w zasadzie podejdźmy do tego w ten sposób, że to ma być zdrowy, zbilansowany sposób żywienia. Mamy jeść regularnie w odpowiednich odstępach czasu. WHO, Światowa Organizacja Zdrowia, od lat zalecała podstawowe zalecenia też w piramidzie żywieniowej, żeby jeść co 3-4 godziny regularnie, żeby wieczorem właśnie też już odpoczywać. Więc to jest też taka jakby rozszerzona interpretacja tego zdrowego stylu życia. Więc jeżeli to ma też pomóc troszeczkę właśnie oddzielić kwestię właśnie odpoczynku, wtedy ma układ trawienny odpoczywać, a później w pewnym oknie żywieniowym wtedy mamy jeść posiłki i to ma nam pomóc zachować zdrowie, to jak najbardziej to będzie taki sposób żywienia korzystny.
No właśnie, jeść posiłki, a nie objadać się i głównie chyba skupić się na tej przerwie, tak, na tym odpoczynku naszych narządów, naszego układu trawiennego, żeby mógł spokojnie pracować. Dajmy naszym narządom pracować spokojnie i się zregenerować, a odpłacą się dobrym trawieniem, metabolizmem, no i co za tym idzie, satysfakcjonującą sylwetką.
I zregenerować się też, tak.
Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję Tobie, Donata, za przybycie.
Dziękuję.
No i zachęcam do oglądania kolejnego odcinka Psychodietetycznej Środy. Do zobaczenia.